Wychodź, powiedziałem. Wysiadaj, mamucie. Idziemy.
Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the eighth round. Box battle and break down for the beat and the rhyme tone.
Masz szerokie barki, ale strasznie chude, musisz wejść bokiem.
The rap theme vaccine, pack red theme, put 'em up. Uh, you pluck the best seed off the wall, spitting the gorilla tag team. What's up now? Duck down, suck, they can't breathe.
Yo, you know the routine, the team in effect, please don't step. You wanna feed one of my pet peeves? Huh? The more beef, the better. Sounds strange.
Ja jestem Strong Klawisz i macie się mnie słuchać. Na kolana. Na kolana. Na kolana. A macie to za wasze nierówne klatki i obwisłe bicepsy. A ty co, brzoskwinio, masz wielki obwisły brzuch aż do kolan, haha. A ty za to nic nie masz. I pamiętajcie, od dzisiaj jesteście skazani na mnie Strong Klawisza i na tą siłownię. Super tanie odżywki w sklepie u Jolki, to właśnie na nich ćwiczy nasz Strong Klawisz. Dużo drogo, Jolka, i pamiętaj, codziennie inne ceny. Dobra, koniec obijania, musicie ćwiczyć. Tak dalej, brzoskwinia, ćwicz, aż wypłyną z ciebie wszystkie soki. Ćwicz, niech twoje bicepsy rosną jak drożdżówki Maćka babki. Ty za to musisz ćwiczyć małe plecki, żeby były wielkie na trzysetki. A teraz pij ten napój bogów i rośnij jak na drożdżach, niech twoje bicepsy eksplodują. Jestem wielki jak muminek z Doliny Muminków i mam klatę jak spasiony szympans. Ciąg dalszy nastąpi.
Yo, what kind of stuff is he drawing? Really, your style's really beyond. Come on, punk, shove off. You really gotta be gone.